Jedziemy taką drogą właśnie do Gienka i Andrzeja, do Plutycz. Taką drogą nas poprowadziła nawigacja. O. Droga jest super, nie powiem. Ledwo się mieści bus w drodze. Oczywiście będziemy mieli krzaków pełno w środku.
Szczerze powiem, mi się podoba taka droga. Ja lubię takimi drogami jeździć.
Będą może jeszcze szli, kurde, drogą.
<laughs> Nie lubię głównymi szlakami.
Ty uwielbiasz takie. Stokami jeździć górskimi.
No zdarza mi się.
Do Pizy. Tak.
Na skrzyżowaniu w prawo? No skrzyżowanie.
Ja nie mogę. Nie no. Stopa zrobić. U mnie wolno, jakby co?
Ja bym nie zrobił. I to uczęszczana.
U mnie wolno. No. Jeździ, jeździ pociąg. Tory wyślizgane i to dosyć często musi tu jeździć.
Samochodu nie mijaliśmy żadnego, ani w jedną, ani w drugą. Jeśli by kto pytał.
Kilometr 600. No.
Te domy to tu są zajebiste.
Zobacz, jaki ładny. Śliczny dom.
O, tu już sprzedaję.
Chcesz coś kupić? Od pani jabłka ma, pomidory ma.
Nie. Te domy to są ekstra.
Ten jaki ładny czerwony domek.
No widzę ich dom.
Gdzie ty widzisz ich dom?
Dlatego zatrzymują się tutaj. Kamienie ludzie pokładli. Tu jest.
Żeby się nie zatrzymywali.
Skieruj.
A jest Andrzej.
Jest słynny Andrzej.
Tak.
Osób pewnie tak.
O, patrz jaka ładna niebieski.
Ty, ale super chałupy.
Zobacz, jakie śliczne.
Chyba jeszcze raz przejedziemy.
Tędy?
Żeby zdjęcia zrobić.
Strabla. I to ich tam strable tam chodzą na te...
No ty, no chałupy są mega.
To. O! Woda płynie.
Kłódki. Kłódki, kłódki, kłódki.
Nie wiem, miłości. Tutaj to jakaś ta w ogóle.
O, tu tłok.
Ten tłok.
O. Nad rzeczką.
Pałac Branickich w Białymstoku.
O tym mówię.
Jest w którą stronę?
Tam. W prawo.
Nie no, na fontannę to nie mam ochoty nawet. Bo jest chłodno, wieje. Jest zimno.
Jesteśmy.
Zobaczymy zaraz.
O, słońce daje.
A to taka chwila
A okulary jak zwykle gdzie?
w aucie.
W samochodzie. Idziemy do zamku Branickich.
19 wybija.
Która?
19.
A, 19, zegar.
To
Tłucze na bramie wejściowo-wjazdowej. Oj.
jest pałac chyba.
A może i pałac.
Tak, Pałac Branickich.
No dobra. Budowla. W Białymstoku.
Jakie ładne posągi.
Ładne, ładne. Jeden z psami, drugi nie.
Też można sobie zwiedzać za darmo. Do środka trzeba będzie płacić, ale już jest zamknięty, więc my nie wejdziemy.
Płacić nie będziemy. A jakby był otwarty i by trzeba było płacić,
Cóż to? A to psy.
to po cebulowemu nie wchodzi się.
Nie, to trzy.
No. Pałac Branickich. Teraz Uniwersytet Medyczny w Białymstoku. Puściłbym drona, ale się trochę boję, bo wieje jak powinno się mówić w Kieleckim, ale to nie, to jak w Białymstoku. <laughs> No sam zamek. Tfu, pałac. Co ja z tym zamkiem? Ładny. Ulega uszkodzeniu. Bicek mu rozerwało. Rozerwało mu bicka. No nie wiem, czy puścić, czy nie puścić. Może spróbuję. Spróbujemy puścić. To ja znikam.
Wieje. Jest zimno. Ale żeśmy przyszli z drugiej strony do pałacu.
A jesteśmy w krótkich gaciach
Spodenkach. Jesteśmy w Pałacu Branickich w Białymstoku.
i ogrodach.
I weszliśmy na tyły na ogrody. Są przepiękne. Przepałacowe. Postarali się.
W tle za nami, no, w tle za nami widać pałac
Postarali się.
i ogrody.
Dbają o to ładnie. Tylko mnie drażnią tu w tym jednym pałacu co? Znaczy w tym ogrodzie? Te czerwono-białe donice. Nie pasują mi one tu.
A mnie się podobają.
Tak? Nie wiem, gryzą mnie.
Wyróżniają się, więc mnie się podobają.
Mogli dać białe albo coś innego.
To pewnie rzecz gustu.
Tak dziwnie wyglądają.
Ale generalnie zespół ten pałacowy ładny. I ogród zadbany.
Dopracowane takie.
No.
Ładne wzory powybierane.
Warto było przyjechać do Białegostoku.
Piotrek nagrał to na dronie, więc wszystkie kształty, wszystko będzie tam widoczne na pewno, bo z dołu tego nie widać. Widać coś, jakieś kształty, ale nie wiadomo, co to jest. Z góry to widać ładnie.
No, z góry fajnie widać. Dużo bardzo rzeźb, figur, czy jak tam zwał, to rób zdjęcie.
To mogą zrobić.
I tak wygląda z daleka. Sam ogród super. O, ten ma na wierzchu. Majtek nie mieli wtedy. No, wiedziałaś, co zdjęcie zrobić, nie? <laughs> Tak. Denisa, Denisa. <laughs> Bardzo dużo ładnych rzeźb. Tam jakaś taka, nie wiem co to jest, brama. O, ludzie sobie przy tym zdjęcia robią, zaraz podejdziemy, zobaczymy, co to jest. Ale jeszcze raz powtarzam, warto było przyjechać do Białegostoku. Choć na drugim końcu Polski od nas, to warto, że nie pominęliśmy Białegostoku. Białostoczanie mają powód do dumy z takiego ładnego pałacu i ogrodu.
Następny ogólnie, no to na pewno.
Ale pałac ekstra. Ogrody też ekstra. Dopracowane. Ładnie wygląda. Więc nie ma to tamto. To nie wiem, co to za brama do raju.
Nie wiem, może jest napisane.
Może jest, może nie. Łabędź u góry? Czy to co to jest? Trochę jak łabędź, nie? Ale ja nie wiem, co to jest.
A ma powbijane kolce, żeby ptaki nie siadały.
Nie się dało.
Nie wiem, co to jest. A tu siedzą. Kebabowce. Kebabowce siedzą, no. Przycupną.
Pałac Branickich oglądnięty, obcykany, oblatany, filmowany.
Obfilmowany.
Może nie ma wszystkich szczegółów, takich typowych szczególików, ale jest ładny.
Obejrzany. Kto se chce, to se przyjedzie, szczegóły obejrzy lub na internecie wejdzie. Proste. Zarys mamy. My robimy to dla siebie. Pamiątkę. A że tu byliśmy, żeby później oglądać, tak jak inni.
Tak, że tu byliśmy, nie to komercyjne.
Oglądaliśmy innych na YouTubie i fajnie właśnie tak jak mają takie pamiątki, oglądają. Przy okazji ludzie oglądają sobie.
No my chcemy zrobić taki sobie, że kanał dla nas pamiątka kiedyś znajomi sobie wejdą, obejrzą.
Czy sami sobie.
My sobie siądziemy kiedyś powspominać, oglądniemy.
Tak. Jak jeszcze starsi te tycy. <laughs>
Ej, kto będzie starszy tetryk, to będzie. Ja nie
No nie, młodsza będziesz. Ojej.
będę, ale nie tetryk.
Młodsza. Młodsza.
Już jest 8 godzina, my żeśmy tutaj godzinę czasu spędzili.
Niemożliwe. Ponad. No ale co, to tu, to tu zajdzie. Wiadomo, że każdego miasta, które odwiedzamy, miasta, miejscowości, wsi, miasteczka, obojętnie, pola, cokolwiek, to nie zwiedzamy nie wiadomo ile wszystkiego, bo czasu nam braknie.
Oj, to się nie da. Szlak wyszło.
<laughs> A teraz spadywawujemy.
Coś urosło mi przede mną.